Cześć, witaj w HRM Academy. W dzisiejszym filmie chcę Ci opowiedzieć o czterech wskazówkach, które pomogą Ci lepiej analizować dane HR-owe. Więc jeśli temat analityki HR Cię interesuje, no to zostań ze mną i startujemy z dzisiejszym odcinkiem. Pierwsza wskazówka dotyczy analizowania rozproszenia wyników, a nie tylko średniej, mediany czy sumy. Bardzo często w biznesie raportujemy średnią, czasem widzę, że sięgamy również po mediany i bardzo dobrze, natomiast bardzo rzadko spotykam się z tym, żebyśmy szczególnie w obszarze HR-u raportowali takie miary jak odchylenie standardowe. A odchylenie standardowe to właśnie jedna z miar, która pozwoli Ci zanalizować rozproszenie wyników. Dlaczego jest to tak istotne? Ponieważ to w rozproszeniu wyników bardzo często tkwi prawdziwa historia ukryta w Twoich danych. Czasem średnie czy mediany nie różnią się pomiędzy zespołami, działami, menadżerami czy jakimiś okresami czasu, które analizujesz, ale różni się odchylenie standardowe, które pokazuje rozproszenie Twoich wyników. Więc po pierwsze warto liczyć odchylenie standardowe i porównywać je pomiędzy różnymi grupami czy okresami w czasie, ale po drugie warto też robić to w sposób wizualny. Na przykład stosując takie wykresy jak histogram, które pokazują Ci rozkład Twoich wyników, albo takie wykresy jak wykresy ramka wąsy, zwane również wykresami boxplot, które pokazują rozproszenie wyników, korzystając z tak zwanych pięciu podstawowych liczb Tukeya, czyli mediany dolnego kwartyla, górnego kwartyla, minimum i maksimum. Więc tak jak widzisz na obrazku, który jest obok mnie, wykres typu boxplot pozwala na przykład porównać między sobą kilka działów i jednym rzutem oka widzimy, czy różnią się nie tylko mediany, które są zaznaczone kreską na środku tych wykresów, ale również czy wykresy nie są mniejsze albo większe w poszczególnych działach, oczywiście jeśli chodzi o ich wysokość czy rozpiętość wzdłuż osi Y, co świadczy właśnie o innym rozkładzie wyników. Więc pierwszy element, czy pierwsza wskazówka, którą warto zacząć stosować, to rzeczywiście analizowanie rozproszenia wyników. Przejdźmy do drugiej. Druga bardzo ważna wskazówka moim zdaniem to to, aby zapoznać się z kilkoma technikami analitycznymi, które pozwolą Ci łączyć ze sobą dane i sprawdzać, w jakie relacje te dane między sobą wchodzą. To są trzy takie podstawowe techniki, które warto znać, czyli analiza korelacji, analiza regresji liniowej i analiza regresji logistycznej. Techniki te pozwalają Ci sprawdzić, no właśnie, jak dane są ze sobą powiązane, czyli będziesz w stanie na przykład odpowiedzieć na takie pytanie, jak na przykład poziom satysfakcji pracowników jest powiązany z ich efektywnością, albo jak poziom satysfakcji pracowników jest powiązany z odejściami z firmy. Te techniki służą dokładnie do tego. Warto się z nimi zapoznać i nie tylko analizować dane właśnie używając na przykład tabeli przestawnych i podsumowując je w odpowiedni sposób, ale wejść na ten kolejny level, czyli zacząć stosować korelację, regresję logistyczną, ponieważ jest to faktycznie przejście do tego świata, który nazywamy people analytics, a nie tylko reporting, o czym wspominałem już w niejednym filmie na tym kanale i zresztą zachęcam Cię, zerknij do opisu, znajdziesz tam na przykład film, czym się różni raportowanie od analityki HR, bo ta druga wskazówka to jest właśnie dokładnie wejście w świat analityki HR, czyli czyli rozpoczęcie stosowania takich technik pokazujących relacje w Twoich danych. No i przejdźmy do trzeciej wskazówki. Trzecia wskazówka to budowanie business case. Bardzo często widzę, że my podsumowujemy dane, właśnie pokazujemy na przykład w tym dziale jest tyle czegoś, a w tym tyle, a tu jest taka rotacja, a tu taka, a tu taka absencja, a tu taka. I super, to raportowanie jest ważne, powinniśmy je robić, to nie ulega wątpliwości, ale ono nie odpowiada nam pytanie, co się dzieje w naszych danych, dlaczego pewne rzeczy się dzieją i co się może wydarzyć w przyszłości. I zobacz, kiedy wdrożysz drugą z tych wskazówek, czyli będziesz w stanie budować takie modele, które pokazują zależności pomiędzy danymi HR-owymi, no to tak naprawdę zbudowanie business case'u na podstawie tych zależności nie będzie już takie trudne. No bo na przykład z analizy regresji będziesz wiedzieć, że jakieś dane są z jakimiś powiązane w określony sposób. Tak jak na przykład widzisz to tutaj, widzimy, że najsilniej na efektywność pracowników wpływa jeden z czynników, który tutaj widzisz na ekranie. No i teraz na podstawie siły tego związku ja jestem w stanie zasymulować, co by się wydarzyło na przykład, gdyby wszyscy pracownicy wzięli udział w szkoleniu i jak bardzo wzrosłaby w związku z tym ich efektywność. W związku z tym to pozwala mi oszacować potencjalny zwrot z takiego działania, no i w ten sposób właśnie buduję business case, który uzasadnia mi na przykład zaproszenie wszystkich pracowników na szkolenia. Więc trzecia wskazówka, przekładaj te dane, które masz na konkretne business case'y, które pokazują, czy coś się opłaca, czy coś się nie opłaca, bo tak naprawdę jest to to, co interesuje Twoich decydentów, co interesuje Twój zarząd. Oni chcą wiedzieć, czy decyzja, którą im rekomendujesz, jest opłacalna, czy nie jest opłacalna. No i właśnie budowanie business case'u na bazie takich technik jak analiza regresji, czy analiza regresji logistycznej i korelacja pozwoli Ci przekonywać Twoich decydentów do sensownych działań, które chcesz im zaproponować. No i czwarta, ostatnia wskazówka na dzisiaj to zapoznaj się z nowymi narzędziami analizy danych. One pozwolą Ci łatwo wejść na te kolejne levele, na te kolejne poziomy, no bo po prostu dają dużo większe możliwości niż goły Excel, którym każdy z nas dysponuje. Pierwszym z takich narzędzi, które bardzo lubię rekomendować, jest narzędzie JASP, czyli otwarty, darmowy pakiet statystyczny, który tak naprawdę pozwala nam zrobić kilkadziesiąt różnych technik analitycznych. Jest bardzo łatwy i intuicyjny w obsłudze. Co ważne, jest całkowicie darmowy, opublikowany na otwartej licencji Creative Commons, co po prostu pozwala go pobrać, zainstalować również na komputerze firmowym i wykorzystywać także w celach komercyjnych, więc bardzo fajne narzędzie i z tego co widzę, większość działów IT u moich klientów po zapoznaniu się z licencją, na której jest opublikowany ten program, po prostu zgadza się na jego instalację, więc zerknij JASP, fajna sprawa. Drugie narzędzie to jakieś narzędzie klasy Business Intelligence, dwa najpopularniejsze na świecie, to oczywiście Power BI i Tableau, które pozwolą Ci zmienić sposób Twojego raportowania danych, czyli pozwolą przejść z tak zwanych raportów statycznych, które przygotowujesz w Excelu i na przykład wklejasz do PowerPointa pod postacią wykresów, na raporty dynamiczne, które zmieniają się automatycznie, kiedy dostaną nowe dane, na przykład zasilisz je nowymi danymi dotyczącymi wynagrodzeń Twoich pracowników, ale też pozwalają menedżerom na aktywną pracę z tymi danymi, na przykład zakliknięcie swojego działu i wyfiltrowanie wyników w taki sposób, żeby zobaczyć tylko swoich pracowników albo porównać ich do innych obszarów organizacji. Więc Power BI i Tableau bardzo ciekawe rozwiązania właśnie pozwalające na polepszenie sposobu, w jaki raportujesz. No i wreszcie trzecie narzędzie, które jest ukryte w Excelu, które jest zakopane głęboko i nie wiadomo czemu nie jest pokazywane wprost, to tak zwany Analysis Toolpak, czyli narzędzie pozwalające na no właśnie uruchomienie prostego pakietu statystycznego w Excelu, które co więcej jest darmowe, dostępne w każdej wersji Excela, natomiast trzeba sobie go po prostu uruchomić. Kiedy wpiszesz w wyszukiwarkę, jak uruchomić Analysis Toolpak, to zobaczysz, że jest to bardzo proste. Wystarczy wejść w ustawienia w Excela, wejść w dodatki i po prostu go zakliknąć i w zakładce danych pojawi Ci się nowy przycisk analiza danych i na przykład pod nim znajdziesz takie analizy jak analiza regresji, analiza korelacji, więc bardzo, bardzo przydatne narzędzie. Podsumowując, jeśli chcesz zacząć lepiej analizować dane HR-owe i, że tak powiem, wejść na kolejny poziom i opuścić już tabele przestawne i iść dalej i robić nowe rzeczy ciekawsze, to mam dla Ciebie cztery wskazówki. Pierwsza to analizuj rozproszenie wyników i tutaj pomoże Ci odchylenie standardowe, pomoże Ci histogram, pomoże Ci boxplot. Po drugie, zapoznaj się z nowymi technikami, takimi jak analiza regresji, korelacji, regresji logistycznej, bo one pozwolą Ci powiązać różne dane ze sobą i zobaczyć, jakie te relacje w Twoich danych się kryją. Wreszcie zbuduj business case'y, czyli pokazuj, jak te relacje przekładają się na konkretne wyniki i argumentuj w ten sposób. No i wreszcie po czwarte, zapoznaj się z trzema narzędziami: JASP-em, Power BI albo Tableau, no i Analysis Toolpak, który znajdziesz w Excelu. A ja za dzisiaj Ci bardzo dziękuję. Jeśli sposób, w jaki opowiadam o HR-ze i analityce Ci się podoba, to zerknij po pierwsze na nasz kurs techniki analizy danych HR, gdzie pokazuję na 24 case study, w jaki sposób analizować dane HR-owe w Excelu właśnie używając Analysis Toolpak. No a po drugie zasubskrybuj ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków takich jak ten. A za dzisiaj Ci bardzo serdecznie dziękuję i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!